Trzeci rok z kolei gminne święto plonów w Śremie ograniczyło się do dziękczynnej mszy świętej w farze. Rolnicy przynieśli do świątyni chleb dożynkowy i wieniec, który podczas nabożeństwa poświęcił ksiądz prałat Marian Brucki.
Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Włączam się w to dziękczynienie psalmisty i wspólnie tutaj ze wszystkimi dziękujemy dzisiaj Panu Bogu za trud rolnika, za dar chleba. Witam serdecznie na Eucharystii, która jest najpiękniejszym dziękczynieniem. Witam bohaterów dzisiejszej mszy świętej dożynkowej, rolników, gospodarzy polskiej ziemi.
Msza dożynkowa odbyła się w niedzielę czwartego września w południe. Koncelebrowali ją ksiądz prałat Marian Brucki oraz wikariusz parafii Najświętszej Maryi Panny Wniebowziętej ksiądz Mateusz Kubiak. Oprawę muzyczną dożynkową nabożeństwa przygotowała Orkiestra Dęta Towarzystwa Muzycznego imienia Mariana Zielińskiego w Śremie.
Dziękujemy Panu Bogu i Wam, rolnicy, i prosimy dobrego Boga, aby ten chleb i trud pracy rolnika był dzielony sprawiedliwie i po Bożemu. Sprawiedliwie to nie znaczy, że wszystkim równo, bo myślę, że są tacy, którzy za bardzo się nie garną do pracy, ale uważają, że wszystko im się należy. Sprawiedliwie to znaczy, że dać każdemu to, co się jemu należy.
W uroczystości wzięli udział rolnicy, radni Rady Miejskiej w Śremie, sołtysi oraz mieszkańcy gminy. Nabożeństwo zakończyło wystąpienie burmistrza Śremu Adama Lewandowskiego, w którym podziękował rolnikom za ich pracę.